Dzień dobry. Dzisiaj ćwiczenia w drugim do trzeciego miesiąca życia, czyli część druga Domowej Akademii Rodzica. Chcemy zaktywizować głowę dziecka, tak więc obracamy na bok i dodajemy rękę na bark, leciutko przykładamy. Chcielibyśmy, aby pojawiły się reakcje nastawcze głowy, czyli żeby dziecko oderwało głowę od materaca. Przytrzymujemy. Raz, dwa, trzy i wracamy na plecy. I znowu hop, na bok, przytrzymujemy. Raz, dwa, trzy. Wszystkie ćwiczenia wykonujemy po dziesięć razy. To jest pierwsze ćwiczenie, jakie możemy y, zastosować po to, aby zaktywizować głowę. W leżeniu na brzuszku przechodzimy do leżenia na brzuchu. Układamy dziecko w podporze na łokciach. Pamiętajmy, że chcemy, żeby był kąt dziewięćdziesiąt stopni. Zobaczcie. Kąt dziewięćdziesiąt stopni, przytrzymujemy, chowamy łokcie pod spód, po to, aby dziecko podnosiło głowę. Pokazujemy zabawkę przed, przytrzymując jeden łokieć pod spodem, staramy się drugą ręką dosięgnąć do zabawki. Jedna ręka, staramy się odwrócić kciukiem w górę i znowu sięgnąć. Zmieniamy, chowamy łokieć pod spód i drugą ręką sięgamy do zabawki. I trzecie ćwiczenie, to, co możemy wykorzystać po to, aby dziecko polubiło leżenie na brzuchu i podnosiło głowę, to piłka. Układacie Państwo dziecko na piłce. Szczególnie dla, dla dzieci jest bardzo dobra piłka, które nie lubią leżeć na brzuszku. Układacie Państwo na brzuszku. Znowu chowamy łokcie pod spód, aby zaktywizować głowę i kołyszemy przód i tył. Tak, chcielibyśmy, aby jak najdłużej dziecko wytrzymało nam w tej pozycji. Hmm? Następnie przechylamy na jedną stronę, zatrzymujemy, wracamy do linii środka, zatrzymujemy, drugi bok, zatrzymujemy. Zobaczycie Państwo, że na piłce dużo bardziej dziecko polubi leżenie na brzuszku. Zapraszam do subskrypcji na kanale YouTube. Do zobaczenia.